Ojej.
Ale tu jeszcze za mało było.
Więc jakby ktoś czuł się na siłach, to zapraszamy tutaj do mikrofonu wspomagać grupę muzyczną. Nasza grupa muzyczna świetnie sobie radzi. No ale jak są jeszcze osoby, które chciałyby tutaj swoje talenty muzyczne pokazać, to będziemy bardzo wdzięczni, bo zawsze to jest też pomoc dla tych osób, które śpiewają. Tym bardziej, że gardła są nam potrzebne, głosy aż do Jasnej Góry. Jak tam przód? Dobrze? Nikt nic nie pokazuje. Żyjecie tam z przodu czy nie? To żyją. Leczą się tam jakoś. To co? Spróbujemy puścić falę od przodu, żeby się trochę poruszać, obudzić, wskrzeszać te siły osłabłe. Proszę bardzo, fala od przodu, start! O matko. Idzie, idzie, no coś tu idzie. Uff!